Cześć, tu Ula i witamy Was na kanale Wypisane.
I Gosia. Wypisane.
I dzisiaj przychodzimy do Was z challenge'em
ZGADUJEMY książki po tytułach. Generalnie tak, wklepałyśmy książki na jakiś koreański, hiszpański, łaciński.
Zulu.
I później z powrotem na polski pochodziły nam jakieś gówniane tytuły. Nie, przepraszam, wytniesz to. Dziwne tytuły i będziemy musiały zgadnąć książki po tych tytułach, które nam wyszły. Czy wszyscy zrozumieli?
Chwila, nas interesują.
Aha, okej.
Tutaj mamy konia Jacka, jeśli będzie widać.
Zaraz go zabierzemy, bo ja mam na telefonie te.
O, proszę bardzo. I mamy Fredro. Więc moi drodzy, 3, 4, zaczynamy.
Zaczynamy.
Wiesz, zaczynamy od łatwiejszych.
No, ja wiem. Myślałam, że to zgadniesz od razu.
Wiem, że to ty?
Mhm. 1, 3, przepraszam.
Konkurenci.
Rywalki.
Brawo. Wiedziałam, że to zgadniesz. Ja nawet zobaczyłam konkurenci i stwierdziłam, dobra, jakiś prosty musi być, więc dlatego no.
No, dobra, wyszłaś?
Czekaj, no już wyszłam.
Dobra. Śmierć oczekuje.
Czeka cię śmierć.
No.
Stary nad morzem.
Stary człowiek i morze. <laughs> Stary nad morzem. To że jakiś test, który mógłby nasz kolega rzucić. Czemu książki?
No.
Dobra.
Są.
Przygnębiony świat.
Na pewno to będzie coś ze światem, bo światu by coś...
Kolejne będzie banalne, kolejne zgadniesz od razu, bo to ja też bym zgadła.
Mogę patrzeć na książki, czy nie?
No możesz. Ja patrzyłam u siebie, jak byłyśmy.
Jakaś podpowiedź?
No dobra, nie mam tej książki u siebie i jej nie czytałam.
O kurde.
Tylko ty ją czytałaś.
To ja tak myślę o jakichś thrillerach, bo jak ty nie czytałaś, to to pewnie jest thriller albo jakiś horror, kryminał.
I ty... Dam ci taką podpowiedź, że jak ci ją dam, to zgadniesz od razu, więc ci nie dam. Ale tak myślałam.
Zatopiony świat.
Tak.
Za podpowiedź odejmuję pół punkta.
Okej. Pozdrawiam, mamo.
Przez wszystkich, to jest trudne.
Przez wszystkich.
To jest mega trudne, obstawiam, że nie zgadniesz.
Od razu mi się zapaliła jakaś lampeczka, że jakby...
W ogóle, moi drodzy, wchodźcie na naszego Instagrama. Wy, podłoga, pisane. <laughs> Wstawiamy tam relacje, posty, będą się pojawiać recenzje, więc wchodźcie, bo naprawdę mi bardzo na tym zależy.
Super. Jeszcze raz, jak to było?
Przez wszystkich.
Przez wszystkich. Mam tą książkę u siebie?
To jest podpowiedź.
No dobra.
Ale w domu, czy ogólnie, czy ją posiadasz?
W domu teraz.
To w domu nie masz teraz, ale posiadasz ją. Masz ją jakby...
Czyli mamy w kartonie, dobra. Albo na Legimi.
Bo po prostu ją masz.
Dobra, mam ją, okej.
Mogłaś ją też komuś pożyczyć albo coś, masz ją.
Ale czytałam ją?
Nie.
No to nie pożyczam nieprzeczytanych książek, dobra. Nie, no to musi być przy... To musi być któraś... No ja mam nieprzeczytane książki w jednym miejscu.
To jest, moi drodzy, naprawdę trudne. Ja obstawiam, że Gosia nie zgadnie. W ogóle.
Proszę mi się nie dziwić.
Chyba że z moimi podpowiedziami. A ja nie umiem podpowiadać ludziom, więc ja jak podpowiem, to ja podpowiem wszystko.
Jeszcze raz. Przy...
Przez wszystkich. Masz tą książkę, posiadasz ją i jej nie czytałaś.
Mam i jest nieprzeczytana. Przez wszystkich. Nie czytałam. Przebudzeni?
Nie.
No dobra.
Dobra.
Jakaś podpowiedź?
Podpowiedź kolejna. Podpowiedź jest za pół punkta, czyli wiesz, możesz tych podpowiedzi będzie dużo.
No dobra.
Masz naprawdę super vibe, żeby to przeczytać to niedługo.
Czyli chce mi się?
Chce ci się to przeczytać.
Upadek ognia mi się chce, ale to nie będzie to.
Ale to jest coś, co ja wiem, że ty na pewno chcesz to przeczytać, bo na przykład o jakimś upadku ognia ja nawet nie wiem, że coś takiego istnieje.
O, okej. Wiesz, że ja chcę to przeczytać? O czym ja ci ostatnio mówiłam? O supercepcji ci to mówiłam. To będzie supercepcja?
Nie.
Kurde, no!
Dobra, czyli masz już, zmarnowałaś ile?
Mam jeden punkt.
Jeden punkt, dobra.
Został mi.
Czyli podpowiedź ci daję, tak?
No. Za pół pół. Jej!
Dobra,
Chcę to mam...
ja też tą książkę mam.
No to cały ten czas. Nie pomyślałam o tym, a?
Brawo. No bo posiadasz to, nie, ja się dlatego pytałam się o to, czy chodzi, że w domu, czy w ogóle, że posiadasz, bo wiesz.
Nie pomyślałam. Aha, widzicie, to ile ja mam?
Pół punkta dodatkowe.
Ale zgadłam.
Jeju, pierwszy raz wygrywam!
Ale wiecie, to było tylko dlatego, że mi nie pomyślałam o cały ten czas, bo ja mam jedną półkę z
Ale no, ten tłumacz jest jakiś dziwny, przetłumaczył cały ten czas na przez wszystkich.
Fabuła. W życiu tego nie zgadniesz. Za Chiny ludowe.
Co?
Fabuła.
Jedna sprawa, jeśli zgadujemy książkę, to odejmujemy jeden punkt, czy pół?
Jeden.
Okej.
No to ja powinnam mieć pół, dobrze mam.
To ja podpowiedź poproszę.
Dobra, nie czytałaś tej książki. Nie czytałaś jej i jej nie masz.
Ale ją kojarzę.
Na 100% ją kojarzysz.
No poproszę drugą podpowiedź.
Ja bardzo chciałabym to przeczytać.
A masz tą książkę?
Mam tą książkę i o niej rozmawiałyśmy. Bardzo wiele razy.
Dobrze, skoro rozmawiałyśmy, to ja na pewno nie wiem, co to jest.
Ona dzisiaj po pół godziny nie umiała zgadnąć książki, o której rozmawiałyśmy jakby 20 minut temu. Ale ty chcesz to... Bo my się pokłóciłyśmy o tą książkę kiedyś. W sensie może nie tyle, co się pokłóciłyśmy, co doszło do wymiany zdań, bo ty nie pamiętałaś pewnej rzeczy i ja ci mówiłam, że tak było, a ty mówiłaś, że nie.
A jak mogłam mówić, że tak nie było, skoro ja nawet tej książki nie czytałam?
Nie o to chodzi. Jakby nie chodzi o treść tej książki. Ja też zacznij.
Dzisiaj w ogóle miałyśmy taką sytuację, że poszłyśmy z Gosią do księgarni po Empiku i ja już nie miałam kasy, przy sobie. I Gosia tak stoi z super fake love song. Kupić? Nie kupić, kupić, nie kupić. A ja tylko do Gosi, kup to, kup to, kup to. Bo ja chcę to przeczytać, a ja już nie miałam kasy, żeby to kupić.
Mieszkasz jak mnich. Tak, mnich. Arystoteles.
Aha.
Ta książka jest boska, czytajcie. Mogę ci dać podpowiedź, dużo ci da.
No.
Mam ciągoty do tematu tej książki.
Co?
Uwielbiam temat, jaki jest poruszony tej książki. Uwielbiam jakby kontekst tej książki. I ona jest bardzo charakterystycznie wydana, naprawdę. Bardzo charakterystycznie jest wydana. I jest gruba.
Dużo mi to mówi. Lore!
Tak.
Właśnie teraz mi się przypomniało. No, ja nie wiem, czy ty to pierwsza przeczytasz.
Ja to będę czytała zaraz, na dniach.
A, no to jak na dniach to okej, bo ja aktualnie nie mam vibe'u na tą książkę.
A ja mam.
W toalecie.
Co? No chyba sobie jaja robisz.
<laughs> Nie.
Co ci to tak przetłumaczył łaciński?
Łaciński chyba właśnie. Nie, bo ja znam łaciński, potem jakiś inny koreański, inne takie, potem znowu łaciński i znowu jakiś inny i znowu łaciński.
Spodziewałam się.
I łaciński to cudownie tłumaczy.
Skojarzyłam się na wy. Bo toaleta mi chyba nic nie powie. Mam tę książkę u siebie. To będzie podpowiedź, wiem. I czy ją czytałam?
Na pewno czytałaś tę książkę, ale czy ty ją masz? Na pewno nie masz jej w tych stosikach.
Okej.
Ale wydaje mi się, że w kartonie też jej nie masz. Wydaje mi się, że w ogóle nie masz tej książki. Wydaje mi się, więc na pewno nie sugeruj się tym, bo mi się tylko tak wydaje, ale na pewno jej nie czytałaś.
Dobra. No super, będzie.
No znaczy, czytałaś ją, przepraszam. Kolejna podpowiedź?
No.
Jest to lektura szkolna.
Tak myślałam. Mały książę.
Zgadujesz?
Nie, nie wiem. A
<laughs> Mały książę w toalecie.
Nie, nie mam małego księcia w pokoju, więc nie. Nie mamy, więc to nie będzie w pustyni w puszczy. To nie będzie Hobbit.
Masz Hobbita?
Mam Hobbita. Mój tata ma całą trylogię.
Aha.
I Hobbita. Mam Tajemniczy Ogród, więc to nie będzie Tajemniczy Ogród.
Mhm.
I na tym kończą się moje zasoby lektur, które pamiętam. A ty to masz?
Nie, ja tej książki nie mam.
O, super. Czyli nie...
A wiesz co, ty ją masz.
Mam ją?
Mhm.
Czyli... <laughs> Dobra. Czy to będzie albo w pustyni i w puszczy, albo Hobbit?
Ale to odejmuję ci za to pół punkta, okej?
Dobra, czyli to będzie albo Hobbit, albo w pustyni i w puszczy, albo Tajemniczy Ogród. I obstawiam albo Tajemniczy Ogród, albo Hobbita, bo w pustyni i w puszczy wieżę mam.
No.
Więc albo...
Ani o jednym, ani o drugim nie wiedziałam, że masz.
Czyli nie wiedziałaś ani o Tajemniczym Ogrodzie, ani o Hobbicie.
No.
W toalecie. Powiedziałam, że Tajemniczy Ogród.
No.
Mm.
No bo Secret Locum.
Ha?
Jak w Toruniu, jak byłyśmy, ta toaleta było Secret Locum.
A faktycznie.
No właśnie, a tajemniczy ogród to jest secret. No nie?
Aha!
I to dlatego tak tłumaczyło.
Faktycznie, dobra. Mam Tajemniczy Ogród, mam w takim pięknym wydaniu z Carrefoura. Mamo albo tato, jeżeli będziecie to oglądać, nie wiecie, co mi kupić, ja poproszę to wydanie Narni. Przecież ono jest zarąbiste. Które to jest? To jest pierwsze. Przecież to wydanie Narni jest przewspaniałe, no proszę was. Proszę was.
Tylko ciężko się z tego czyta, bo to jest nie dość, że ciężkie, to jeszcze tu są no, małe literki i białe strony.
No ale piękne jest to wydanie, no po prostu chciała, ale podobno jest niedostępne.
Ale no to wydanie jest piękne. <laughs> A ja to mam.
I cyk dla wszystkich u nas w księgarni jest, więc chyba pójdę sobie i sobie kupię, bo no to wydanie jest nigdzie niedostępne, tak?
No ja ci mogę pożyczyć.
Nie, bo ja chcę mieć Narnię w swoim wydaniu. Moje dzieci będą ze mnie dumne. <laughs> Marzenie o zielonych szczytach.
Co?
Marzenie o zielonych szczytach.
A nie z Zielonego Wzgórza.
Mhm.
Nawet moja mama dzisiaj mówiła, że jest jakieś nowe wydanie Ani z Zielonego Wzgórza, An z jakichś szczytów, coś tam.
Mhm. Zielonych szczytów. Nie wiem, kto to tak wydał, jakby.
Zielonych szczytów. Więc to teraz miałam takie od razu <clears throat> zielone szczyty.
Mhm.
Jeju, Gosia! Po prostu wygrywam!
Wygrywa. Bo ona mi w toalecie daje, no proszę ci.
Pierwszy challenge na naszym kanale. Tylko 3 etapy.
Trzy kroki od siebie.
Mhm.
Dupa, mam to samo. Tylko. Wracamy do tego. Przetłumaczony tylko przez koreański. Tylko przez koreański to tłumaczyłam. Przez nic więcej. Nawet przez łacinę tego nie przetłumaczyłam. Tylko.
To musi być jedno słowo. To musi być jedno słowo.
Przez łacinę. Po prostu biedna łacina.
Czy ja mam tą książkę? I czy ją czytałam?
Wiesz, że nie mam pojęcia. Czytałaś ją na 100%, lubisz ją, ale czy ją masz, nie wiem.
Jeszcze jakąś podpowiedź, bo skąd ja mam wiedzieć?
Ja też to czytałam. Nie rozmawiałyśmy o tej książce. Lubisz tą autorkę lub uwielbiasz jej inną książkę. I tą jej inną książkę masz.
I to ci powinno bardzo dużo dać. I masz 2 punkty.
Jeszcze jakąś podpowiedź.
Jezus Maria.
Bo ja nie mam pojęcia.
<laughs> Powiedziałam ci coś, ale od razu zgadniesz. Ula zgadła.
Zgadłam, wyszło na to, że jest to jedyna. Niestety nam się zastopowało nagranie, ponieważ ja jestem taka big brain, jestem taka głupia, że po prostu...
Znowu. Dobra, i o. Big Brainem takim.
Ale czy mój telefon jest głupi, bo po prostu mi brakuje na nim miejsca. Ale to przez to, że inne filmiki mamy i po prostu no, usuwa nam się miejsce. To ja już mogę korzystać ze swojego telefonu, bo wzięłyśmy tablet.
Dobra. Dobra.
Jedyna, czyli mam ile punktów?
Półtorej miałeś za to.
Półtorej, dobrze. Dziękuję za podpowiedź, Gosia. Ja też ci odwdzięczę się jakąś podpowiedzią normalną w trudnych książkach.
No spoko.
Trudna czy prosta?
A jaką miałem ostatnio?
Prostą miałaś chyba.
Dobra, no to teraz trudne.
Chyba. Dobrze, no bo miałaś 3 kroki od siebie, to prosta była. Burze.
Kurde, pierwsza moja myśl to był Percy Jackson. Ja przepraszam bardzo, ale to była pierwsza moja myśl. Percy Jackson. A raczej Zagubiony Heros, bo tam jest... Tam...
Nawet nie kojarzę tej książki, nawet nie wiem, czy ona istnieje, więc no.
Tak. Ale Percy Jackson to była moja pierwsza myśl. Czy to będzie Percy? Czemu pijesz z mojego kubka?
Bo ty masz pomarańczowy sok wlany.
No dobra, czy to będzie Percy Jackson?
Ale to jakieś coś tam, coś tam?
Złodziej Pioruna. Nie, Złodziej Pioruna. Percy Jackson, Złodziej Pioruna.
Jakim cudem!
Ha! Moja ukochana książka, jakbym mogła nie zgadnąć.
W życiu nie spodziewałam się, że na to wpadniesz. No to zgadłaś, trudną książkę, za pierwszym razem.
Prosto czy łatwo chcesz? A nie, bo mi się trochę skończyły łatwe.
<laughs> Dawaj, jaką masz.
Dobra, Biali Zabójcy. Nie! Biali Zabójców, przepraszam!
Biali zabójców? To jest na pewno jakiś kryminał albo coś. Zabójcy, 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 zabójcy. Morderstwo w środku zimy. Czy ty to byś w ogóle pamiętała? Morderstwo w środku zimy?
<laughs>
Morderstwo w środku zimy, zgaduję.
Nie. Odpowiedź?
No.
Masz tą książkę. I bardzo chciałaś ją przeczytać. I ją przeczytałaś. I to tyle.
No już lepiej wolałam, gdybyś powiedziała, bardzo chciała się przeczytać, ale jej nie przeczytałaś, bo to nie mam tylko tam książki.
Bardzo chciałaś ją przeczytać i ją przeczytałaś i to było chyba rok temu. A rozmawiałyśmy o niej ostatnio. Ja wiem, ja wiem.
Ty myślisz, że to mi coś sugeruje? Bo ja nawijałam z tobą o książkach 24 godziny na dobę.
No, to podpowiedź. Jezu, nie lubisz tej książki.
Powiedziałaś, że bardzo mi się podobała.
Nie, powiedziałam, że ją przeczytał, że chciałaś ją przeczytać. Nie lubisz tej książki. I to nie jest kryminał. Przynajmniej z tego, co mi się wydaje. Nie, a może to jest kryminał? Nie lubisz tej książki. Nie wiem, czy to jest kryminał.
Fatalna lista. O tej książce to nawet to dawno nie rozmawiałyśmy, a ja jej faktycznie nie cierpię. Z popiołów, kurczę, to mogłaby być z popiołów. Odpowiedź.
Mówiłaś o tej książce dzisiaj.
Nie wiesz, że mówiłaś coś tam, coś tam.
Mówiłaś o tej książce przed chwilą. Padło jej nazwa.
Z popiołów.
Mówisz, czy...
Nie, mówię, zgaduję.
Nie.
Nie. Za pół punkta.
No.
Mam. Kurde, to już nie mogę wziąć podpowiedzi, bo będę miała 0.
No. Jeszcze. Mówiłaś o tej książce przed chwilą. Dosłownie.
Ale próbuję zgadnąć czy wcześniej?
Próbuję zgadnąć.
Księżniczka incognito.
Mówisz? Strzelasz?
Mhm.
Nie, to była fatalna lista.
Dlaczego biali zabójcy?
Zabójców! Nie mam pojęcia. Koreański i łaciński rządzą się swoimi prawami.
Ja w ogóle nie sądziłam, że ty pamiętałaś o tym.
Pamiętałam i rozmawiałyśmy o tym niedawno. Rozmawiałyśmy o tym.
Naprawdę?
Mhm.
No ale ta książka rzeczywiście była fatalna, a ja tak bardzo chciałam przeczytać.
No, mówiłam.
To była książka, którą ja tak bardzo chciałam przeczytać jeszcze <coughs> na liście do Świętego Mikołaja. Podkreśliłam, że ja chcę to najbardziej. Dostałam i było fatalne, jak mówi sama nazwa książki.
Zjeżdżalnia, zjeżdżalnia.
To w ogóle nie było przy was ogólnie. My sobie robiłyśmy takie próbne, czy nudziło nam się po prostu.
Nudziło nam się.
Zjeżdżalnia to było Lew Czarownica i Stara Szafa, Narnia. Tak.
Ula szukająca mi czegoś.
Magiczny mahoniowy tunel.
Magiczne drzewo?
To jest seria.
No dobra, w sumie to.
No jak mi mówisz magiczne drzewo, no to jest...
No, czerwone krzesło. Zgadłem.
Gosia, to będzie kolejny, w którym przegram.
No jak jestem dobra, to.
Nawet nie zdążyłam otworzyć książki. Błagam.
Sekretna księżniczka.
Księżniczka incognito.
Mhm.
To akurat było proste.
No to jeszcze po jednym.
Po jednym tylko?
No bo ja mam jeszcze jeden tylko.
Dobra, to biorę ci jakiś trudny, nie prosty. Czuwający.
Co?
Czuwający.
Czytałam tą książkę?
Nie.
A mam ją?
Mhm.
No dobra.
To było już jedna podpowiedź, czy dwie?
To była jedna. Przegram! Mam zgadnie to ostatni wygra. Ile ja mam punktów?
Tyle co ja.
No wygrasz, bo ja tego nie zgadnę.
Nie, masz przewagę, bo dwie próby jeszcze masz. Ja już mam tylko jedno. Zgadnę, nawet jeśli zgadnę, będę miała 3 punkty, to ty masz jeszcze szansę zgarnąć 5,5 punktów.
No. Aha.
Więc nawet jeśli teraz nie zgarniesz, a tamto następne zgarniesz, to wiesz.
Dupa, nie wiem. Pływające.
To jest w miarę trudne.
I mam tę książkę, tak?
Mhm.
Cały ten czas bym powiedziała, ale to nie to.
Już było.
No właśnie.
Ej, jak coś, książki mogą się powtarzać, bo ja mam się dużo powtarzających i ja nawet nie wiem, czy ta książka już była, czy nie.
Dobra.
Tylko po prostu mogą się powtarzać, bo po prostu już wiesz.
No dobra. Nie wiem, daj jeszcze jakąś podpowiedź.
Ja tą książkę przeczytałam i ją mam.
A lubisz ją?
Tak.
Może być supercepcja. To może być supercepcja. Czy to jest supercepcja?
Zgadujesz?
Początek, no.
Nie.
A supercepcja ten podwójny spisek.
Zgadujesz?
Nie. Przebudzeni!
Zgadujesz?
No.
Tak.
Yeah.
I masz, czekaj, bo były dwie podpowiedzi i raz zgadłaś, to masz jeden punkt.
Poczekaj, bo odgniatam księżniczkę. Dobra.
Masz jeden punkt.
Nawet pamiętam, jaką mam książkę dla ciebie w międzyczasie.
Co?
W międzyczasie.
Co w międzyczasie?
To jest tytuł, ja ci mówię. W międzyczasie.
W międzyczasie. Poczekaj, tylko zapiszę punkty. W międzyczasie, moi drodzy, nie mam pojęcia, co to jest za książka. Zupełnie nie mam pojęcia.
Czemu to zrobiłaś? Ja się pytam. Ten mi... Słuchajcie, patrzcie to. Możecie? I to ma tak dwa razy. Biedny Harry.
Przepraszam, ja naprawdę nie wiedziałam, że nie wolno zaginać, nie robić takich rzeczy.
Wiecie, kto ją nauczył? Ja. Ja jestem lepsza.
Kochamy się.
<laughs>
Ej, bo mi się przykro zrobi. Żebyście... Jeśli nie chcecie, żebym była smutna, to piszcie w komentarzach hashtag lubimy bardziej Ulę.
I patrzcie, ile mi książek ukradła. Złodziejka.
To jest Oli Araźnej, nie twoje.
Złodziejka. <laughs> Patrzcie, ile mi książek ukradła. Jeszcze jedna jest, ale oczywiście ją schowała. W międzyczasie.
Całą szkołę może całość powiedzieć, jak
No i no. Patrzcie te znaczniki, nie wiem, skąd one się tu wzięły. Nie lubię tej książki. Nie czytajcie tego! Nie!
Gosia i hejt na książkę. Dobrze, w międzyczasie. Kurczę, kojarzy mi się z tym tylko cały ten czas, ale to już było. <laughs> To cały ten czas.
<laughs> Tak.
Ale tak, bo może to ja ci dałam cały ten czas.
No.
A ty, <laughs> to ja i tak bym to zgadywała z tym cały ten czas.
No.
Nie było żadnych podpowiedzi.
Monster High. Nie.
<laughs> 3 punkty!
Pato. To jest dobra książka na maraton.
20,5 punkta. Gosia, no to żeby wygrać ze mną, musisz zdobyć 3 punkty. Nie, musisz 2,5 punkta przynajmniej ze mną, albo 2, żeby zremisować.
No dawaj. Dawaj.
Gdzie jest mój telefon? A, bo ja go użyłam jako zakładki.
A te lakiery śmierdzą, w sensie pachną, ale śmierdzą.
Bateria jest 30 sekund!
No naprawdę, to jest iPhone'a.
Boga, bo ja nie wiem, jakie to coś ma wejście.
Nie iPhone'owe.
Kurde, tu nie ma takiej ładowarki!
Wybiegła!
Podłączaj to, pomóż mi!
30 sekund! A to jest zawiązane!
O nie!
O Jezu!
Moi drodzy, wyszła taka sprawa, że rozładował mi się tablet. Ja wiem, że ten kadr jest ojeju straszny. Czekajcie, bo o, tak będzie lepiej. Dlatego teraz kadry mamy taki, ja trzymam tablet, dlatego kadr się trzęsie.
A ja czytam, jestem tu.
No i teraz, moi drodzy, dajemy książkę dla Gosi i kończymy ten filmik.
Wspaniała książeczka, polecam jestem serdecznie.
Kończymy ten challenge. Gosia musi 2,5 punktami zdobyć. Znam cię. Kamila Gosi.
To się kojarzy tylko z A jeśli to my, ale ja tego i nie mam, i nie czytam, i tego nie kojarzę, że nie pomyślałabyś o tej książce.
Ja to kojarzę, ale nie pomyślałabym o tym.
Znam cię? Jezu!
Dlaczego znam cię, kojarzę ci się, a jeśli to my?
Właśnie nie wiem, bo ja mam głupie skojarzenia czasami. Znam cię, nie mam pojęcia. Nie wiem, mój mózg się już przegrzał książkę.
Nie czytałaś.
A mam?
Nie.
O, super!
Ale kojarzysz to.
Może jednak jeśli to my?
W ogóle, sorry, ja mam na jednej ręce pomalowane paznokcie, za to, moi drodzy, na drugiej już nie.
Mi się już mózg przegrzewa. Przestań. Nie mam pojęcia, pomysłu, nie wiem.
Podpowiedź?
Tak. Mi się już mózg przegrzewa.
Dobrze, no to moi drodzy, chwila, bo co to było za książka? A, ja tą książkę czytałam.
A masz ją?
Mam. I mam ją na tamtej półce. Na tamtej, moi drodzy.
Ale ona jakby jest za książkami, czy...
Czekajcie. Czekajcie, nie wiem. O, nie widzę.
Ktosiek!
Poczekajcie.
O.
I co jest za książkami czy przed książkami?
<laughs> To jest totalnie odkręcony pomysł. No, tego to już ci nie powiem.
Kurde. Dobra, powiedzmy, że będzie Ktosiek. Mi się już tak nie chce myśleć.
Nie. Co ci dałam? Jakie to było?
Nie wiem. Teraz to już sama nie wiem. Znam cię.
Znam się, no to tak, Ktosiek.
No nie wiem! Mówię, że ja już się przegrzałam.
Nie jest to, moi drodzy, Ktosiek. Gosia, masz do zdobycia jeden punkt i tak przegrasz.
No w sumie true. Dobra, mam dość, nie wiem.
Podpowiedź?
Mhm.
Bardzo lubię tą książkę.
Tu lubisz dużo książek.
Bardzo, bardzo lubię tą książkę i kupiłyśmy ją na targach.
Wiem, że to ty. Faktycznie, teraz jak tylko o tym myślę, to faktycznie. To mogło być ty.
Ja myślałam, że to jest naprawdę bardzo proste, Gosia.
Dobra, wygrała Ula. Pierwsza jest.
Wreszcie wygrałam!
Wymyślcie, co mam zrobić.
Tak, Gosia będzie musiała coś zrobić, a jeśli chodzi, bo miałyśmy poprzedni challenge, który nie był na tym kanale, ale był na kanale Booktuberka.
Który istnieje, ale...
I jest dodany na którymś z playlist, więc sobie popatrzcie i znajdźcie, więc ja wtedy przegrałam, co jest bardzo dziwne.
<laughs> Nieprawda.
W sensie bardzo dziwne jest to, że ja dzisiaj wygrałam, bo ja jestem słaba w takich rzeczach, ale po prostu Gosia miała dla mnie prostsze książki.
No. I mi się nie chciało już myśleć teraz.
Więc, moi drodzy, jedną rzecz będę musiała zrobić ja, coś, co wymyśli Gosia, a Gosia będzie musiała zrobić coś, co wymyślę ja. Więc będzie to na pewno dodane i na Instagramie, i na nasz kanał, także oczekujcie tego. I widzimy się niedługo, także 3, 4, pa!
Cześć!